Cześć! Opowiem Wam dzisiaj o różnicach pomiędzy dwoma typami stalowo nieprzywierających patelni duńskiej marki Scanpan. O ile linia CTX, znana już od bardzo wielu lat na rynku, jest linią patelni klasy premium, o tyle nowa generacja patelni HaptIQ lub HaptIQ to już klasa super premium. Zacznijmy może od podobieństw. Zarówno patelnie CTX, jak i patelnie HaptIQ wykorzystują tą samą konstrukcję szkieletu. Konstrukcja wygląda w ten sposób. Na zewnątrz jest stal szlachetna, w środku gruby pas aluminium, którego zadaniem jest rozprowadzenie ciepła po całym naczyniu i oczywiście potem jest stal szlachetna, na którą nakłada się powłoki nieprzywierające. Dzięki trójwarstwowej konstrukcji i oczywiście temu grubemu pasowi aluminium, który znajduje się w patelniach CTX i HaptIQ, możemy mówić o patelniach, które doskonale szybko się rozgrzewają, fantastycznie szybko akumulują ciepło, bardzo długo je zachowują i świetnie kierują to ciepło w głąb przyrządzanych potraw. W obu przypadkach, w patelni HaptIQ i w patelni CTX, w środku znajduje się nowoczesna, nieprzywierająca powłoka. Jest to powłoka tytanowo-ceramiczna i składa się z 5 warstw. Każda warstwa powłoki tytanowej nakładana jedna na drugą składa się z innej grubości cząsteczek. Chodziło o to, aby wszystkie razem, tworzące 5 warstw, stały się niezwykle mocne, odporne na ścieranie, uszkodzenia mechaniczne i oczywiście na bardzo wysokie temperatury. To się udało. Zwróćcie uwagę, że zarówno powłoka Stratanium, jak i powłoka Stratanium Plus wytrzymuje temperatury do 260 stopni Celsjusza. To wyjątek w kategorii powłok tytanowo-ceramicznych, ponieważ dotychczas wszystkie powłoki, które były już bardzo zaawansowane, wytrzymywały temperatury maksymalnie 250 stopni Celsjusza. Zarówno patelnie CTX oraz naczynia z tej linii, jak i naczynia oraz patelnie HaptIQ mogą trafiać do piekarnika w temperaturach do 260 stopni bez najmniejszego problemu sobie radzą. Niestety tego typu powłoki nie nadają się do tego, aby przechowywać na tych patelniach czy w tych naczyniach potrawy, jedzenie gotowe już w lodówce. W filmach producenta pojawia się informacja, że patelnie CTX bądź HaptIQ mogą trafiać do zmywarek. Ja jednak bym na to uważał. Zwróćcie uwagę dlaczego. Producent, przygotowując naczynia na szeroki rynek sprzedaży, kiedy już są po testach, po crash testach i tak dalej, i tak dalej, testuje tego typu sprzęt w laboratoryjnych warunkach. Stąd zmywarkowe jakieś dodatki, detergenty były badane kilka bądź nawet kilkanaście lat wcześniej. W tym czasie detergenty do zmywarek się dosyć mocno zmieniły, stały się niestety bardziej żrące, bardziej agresywne. Stąd tutaj, jeżeli mielibyście mieć tego typu taką patelnię w zmywarce, może się okazać, że po kilku miesiącach będzie wyglądała tak, jakby miała kilka lat. Na pewno zmywarka ją Nieco postarzy optycznie, może nawet doprowadzić do tego, że pojawią się jakieś ryski na tej powłoce tytanowo-ceramicznej. Jeżeli chodzi o kwestię mycia, proponuję naczynia z powłoką Stratanium bądź Stratanium Plus myć ręcznie. Spójrzcie, podstawowa różnica, jeżeli chodzi o kwestię materiału. Linia CTX to linia naczyń ze szczotkowaną stalą na zewnątrz, natomiast linia HaptIQ to naczynia z bardzo pięknej, polerowanej stali szlachetnej. Linia HaptIQ ma uchwyty ze stali szlachetnej, która jest polerowana. Te uchwyty są lekko wygięte ku górze, natomiast linia CTX ma uchwyty proste, wykonane ze stali szczotkowanej. Wewnątrz patelni i naczyń CTX mamy powłokę Stratanium. Tak jak wspomniałem, pięciowarstwowa tytanowo-ceramiczna powłoka. Ona jest bardzo taka miła w dotyku, gładka. To powłoka, można by powiedzieć, do zastosowań cywilnych, chociaż zawodowi kucharze też bez najmniejszego problemu z tych patelni mogą korzystać. Zupełną nowością w kwestii naczyń marki Scanpan jest powłoka Stratanium Plus. To powłoka pierwsza taka, powiedzmy sobie, nawet na świecie. To powłoka zaprojektowana przez kucharzy i stworzona dla kucharzy, dla zawodowców, którzy naprawdę wymagają od patelni bardzo wiele. Różnica jest przede wszystkim widoczna już optycznie. Patelnie z powłoką Stratanium mają grafitowo-szarą powłokę, natomiast powłoka Stratanium Plus jest antracytowo-czarna, delikatnie połyskliwa. Czarna antracytowa powłoka patelni HaptIQ została stworzona na podobieństwo mokrych ziarenek piasku. Jest haptyczna, faktycznie lekko chropowata. Powłoki Stratanium Plus, między innymi zaimplementowane w naczyniach HaptIQ marki Scanpan, posiadają wyjątkową zdolność. Robią to, co dotychczas potrafiło robić żeliwo, żelazo lub miedź. Po prostu wzmacniają smaki mięs, ryb czy smażonych warzyw. Patelnia już się nagrzewa. Sprawdzamy sobie, ile już ma stopni. 140, patrzcie, prawie. To jest idealna temperatura do tego, aby rozpuścić nieco masła. Masło się prawie roztopiło, możemy wbijać jajko. Jajko jeździ po patelni jak szalone. Trzeba naprawdę uważać, żeby z niej nie wyskoczyło. Jajko jest prawie gotowe. Osiągnęliśmy temperaturę raptem 171 stopni Celsjusza. To naprawdę wystarczy do tego, aby tak delikatne potrawy mogły się smażyć. Ja jeszcze sobie zmniejszę moc palnika. Jajko sadzone teraz już samym zakumulowanym ciepłem z patelni dojdzie sobie, dorobi się fantastycznie i nie będzie zbyt suche. Zarówno na tytanowo-ceramicznych powłokach Stratanium, jak i Stratanium Plus poślizg potraw będzie niemal identyczny.
Tylko z tą różnicą, że Stratanium Plus dodatkowo nam te smaki wzmocni, uszlachetni, stworzy je bardziej radykalnymi. Przy smażeniu na patelniach marki Scanpan z powłoką Stratanium czy Stratanium Plus nie muszę używać żadnych łopatek, żadnych utensyliów, które pozwoliłyby mi podbierać czy zsuwać smażone produkty. Odkładam, popatrzcie, jak to będzie wyglądało. Wyłączam sobie już indukcja, nam nie jest już potrzebna, jajko jest usmażone i spójrzcie, jak to wygląda. Naprawdę trzeba uważać, żeby smażone produkty nam nie wyjechały z obrębu patelni. Jeszcze teraz słowo o myciu. Zapraszam Was, zobaczcie, jak po natłuszczonej patelni spłynie woda, w jakim tempie umyjemy patelnię z powłoką Stratanium. Tak wygląda patelnia po usmażeniu jajka sadzonego. Zwróćcie uwagę, mam włączoną ciepłą wodę, nie używam żadnej gąbki z płynem do mycia naczyń, tylko przepłuczę patelnię, zobaczycie, jak to wygląda. Tak już wygląda patelnia lekko tylko spłukana ciepłą wodą, a tak się myje patelnię z powłoką Stratanium. Co specyficzne, dłużej trwa płukanie tej patelni niż jej mycie. To niesamowite. Wielu klientów pytało mnie w takim razie, którą patelnię wybrać. Czy decydować się na patelnię CTX, czy może na wyższą klasę patelni z powłoką Stratanium Plus, HaptIQ bądź TechniQ. Powiem tak, jeżeli chodzi o kwestię różnic w smażeniu, musielibyście mieć dwie patelnie postawione na kuchence, aby te różnice wychwycić. Jeżeli zależy Wam na tym, aby Wasze mięsa, ryby, warzywa smakowały mocniej, dosadniej, na pewno polecałbym patelnię z ultranowoczesną, projektowaną przez zawodowych kucharzy powłoką Stratanium Plus. Jeśli natomiast nie potrzebujecie tak mocnego podbicia smaków, robicie sobie delikatniejsze mięsa z jakichś marynatach czy delikatniejsze ryby, na pewno fantastycznie sprawdzą się patelnie z powłoką Stratanium. Nieco starszą powłoką, tak jak wspomniałem, od której dopiero wyszła, wyewoluowała powłoka Stratanium Plus. Ale co specyficzne, w obu typach powłok, zarówno Stratanium, jak i Stratanium Plus, możecie smażyć z minimalną ilością tłuszczu i z fantastycznym poślizgiem.